Jednym z zadań Straży Granicznej jest ochrona szlaków komunikacyjnych i ten samochód na pewno będzie wykorzystywany do realizacji tego zadania, gdyż dostęp do baz danych, który jest w tym samochodzie, umożliwia nam przeprowadzanie kontroli, sprawdzanie, czy dana osoba, samochód, dokument nie jest zastrzeżony, nie jest poszukiwany w Polsce, a nawet i w Europie. Polega na takiej zasadzie. Urządzenie VSC4+. Tutaj dokonuje się kontroli autentyczności dokumentów. Jest monitor, na którym jest wyświetlany dokument i komputer daje nam możliwość właśnie nanoszenia na siebie, zapisywania, porównywania dokumentów. To jest urządzenie, które służy do odprawy osób i pojazdów w terenie, tak? To jest takie mobilne, służy do mobilnej odprawy granicznej.
Bierze tylko na utrzymanie, bo on jego.